Hej, tutaj Mari Mari, witam na moim kanale. Dzisiaj tylko dwie zdrapki, ale można powiedzieć takie grubsze ryby. Mega linia za 20 i daję szansę jeszcze giga siódemce za 30. Siódemkę mam z numerkiem 14, a mega linię z dwójeczką. <coughs> Przepraszam, linia mi się nie utworzyła. A może zdrapmy najpierw bonusik. Bonusiku portfel. A czy coś do portfela włożymy, to się okaże. Szukamy jeszcze aparatu i winogrona. Będzie mi miło, jak zasubskrybujecie mój kanał. Wszystkich nowych widzów serdecznie witam. Auto i klucz. Stałych pozdrawiam serdecznie. Auto. Widzicie, nie zdrapałam autka. Prezent i kokos. Kokosik mamy. Tutaj też prezencik jest. Kości i arbuz. Jak myślicie, będzie coś czy nic? Szminka i naszyjnik. Szminka jest. Naszyjnik też. No, ale to chyba na tyle. To by się zgadzało. Kontrolne różne. Tutaj szukamy, co my tu w ogóle szukamy? Siódemki, napisu razy 2 i razy 5 i w bonusie szukamy kwoty. No to zacznijmy od tego bonusu. A mamy statek, czyli tego nie szukamy. Czekajcie. Dobra, jak jest takie duże. Mamy portfel, ptaszek, wiśnie, bank, banany, dzwonek, lupę, serduszko, radio.
Parasol, piesek, gruszka, samolot, korale, pik. Zobaczymy, czy będziemy dzisiaj na pusto, czy też nie. Jest autko, które się nie chciało zdrapać, nie wiem dlaczego. Kość, pierścionek, kotek, rybka. No już wiele szans nie zostało. Cytryna, jabłko, korona, księżyc, ananas, skuter, świnka, klucz, świat i gitara. No to dzisiaj draping na pusto. Nie wiem, z której strony te kontrolne. No ale nie ma wygranej. Mam nadzieję, że Wam się chociaż podobało. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć.